Witam wszystkich ponownie na moim kanale BEDNAR T V Akwarystyka. No jak wiecie, u mnie duże zmiany. Postanowiłem zamknąć oczywiście hodowlę. Oczywiście tutaj powodów jest wiele, nie tylko i wyłącznie o to, że podwyżki prądu i tak dalej, ale są również inne powody, dzięki którym po prostu postanowiliśmy troszeczkę zwolnić z naszym rozwojem tej hodowli. Oczywiście nie macie się co martwić, bo na pewno będziemy dalej rozmnażać skalarki, jak i również kiryski, no i oczywiście moje red melony. Oczywiście z rozmnażania red turkusów zrezygnowaliśmy, więc rybki zostały wystawione na sprzedaż, także większość już nich została sprzedana. Co do gupików również będą wystawione, tylko znajdę chwilkę czasu, żeby mniej więcej Wam porobić zdjęcia, jakie to są na sprzedaż i tak dalej. Tutaj widzicie, jesteśmy przy zbiorniczku, gdzie były gupiki odmiany Kobra. Także jak widzicie, w tym zbiorniczku już będą pływać od dzisiaj molinezje żaglopłetwe zielone. Także jak widzicie, ładne statko tutaj nam się zrobiło. No i oczywiście będziemy rozmnażać je. W drugim zbiorniczku, jak widzicie, nadal pływają gupiki Snow White'y. No i tak zostanie. Jest to bardzo ładna, piękna odmiana gupika, która mi się podoba. Także będzie sobie tutaj pływać nadal. Także wracając do tematu, oczywiście nadal będziemy rozmnażać skalary, ale pewnie się zastanawiacie, czemu nie ma hodowli, a co będzie w zamian hodowli. To oczywiście dowiecie się w kolejnym odcinku, bo jeszcze oczywiście jestem na etapie przerabiania tego wszystkiego, jak i również niektóre już rzeczy czy regały zostały wystawione na moim O L X-ie, także jeśli ktoś by chciał coś kupić w miarę rozsądnej cenie, to oczywiście zapraszam na mojego O L X-a. Link oczywiście w opisie filmu. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć, to oczywiście Wam dziękuję wszystkim serdecznie, że wchodzicie na mój kanał. W końcu to dzięki Wam ten kanał istnieje, także serdecznie Wam za to dziękuję. Także maluszków tutaj Snow White'ów jest naprawdę bardzo dużo. Ceny różne widziałem na O L X-ie, nawet niektórzy sprzedają je po dwadzieścia złotych za sztukę. No troszeczkę to jest bzdurna cena, ale no każdy sprzedaje za jaką oczywiście cenę chce. Ale czy uda mu się sprzedać, czy nie, no to już w to nie wnikajmy.
Tutaj oczywiście wpadamy do jednego zbiorniczka ze skalarami filipińskimi blue. Są po selekcji, naprawdę selekcja była delikatna, także dalej samczyk się sprawuje i naprawdę bardzo ładne ki mamy. Tutaj oczywiście wpadniemy na chwilkę również do, do młodziutkich red melonów. Także jak widzicie, bardzo ładnie nam się tutaj płetwy red, red melona wybarwiają. No też również mam dużo zamówień co do tego red melona, no ale jak widzicie, jeszcze musi troszeczkę podrosnąć, zanim zostanie oczywiście wysłany do Was, ale już mamy oczywiście parę osób zapisanych. Rybki oczywiście w dobrej kondycji, że wszystko mamy pod kontrolą, oczywiście wodę również zawsze sobie badamy, także jak na dzień dzisiejszy wszystko ładnie u nas hula. Również oczywiście w międzyczasie ikrę złożyły nam skalary zebry, do dzisiaj sobie ładnie pilnują, także również potrafią dbać, pilnować swoją ikrę. Również bardzo dużo wyszło nam z jednej pary pomarańczków. Myślę, że jakieś dziewięćdziesiąt procent wylęgu nam wyszło, więc to jest naprawdę bardzo fajny rezultat. No już nie jeden taki wylęg miałem. Już chyba ze wszystkich par moich miałem taki wylęg dziewięćdziesiąt procent, więc naprawdę rybki są, widzę, w bardzo dobrej kondycji. Także tylko pozostaje się cieszyć. Wielkimi krokami oczywiście zbliża się konkurs na moim kanale z okazji trzy tysiące subów. Więc żeby oczywiście nie przedłużać, to dziękuję jeszcze raz Wam wszystkim serdecznie, że budujecie ten kanał. Również nas motywuje do tego, by nagrywać dla Was filmy, jak i również powiększać naszą społeczność akwarystyczną. Więc co, to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.